Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Oprócz wymuszenia na silniku poprawy właściwości dynamicznych samochodu, istotne jest stosowanie metod zmniejszania różnego rodzaju strat mechanicznych. W artykule rozważymy, czym jest lekkie koło zamachowe, a także wiele subtelności ulgi własnymi rękami. Teoria. Głównym zadaniem koła zamachowego jest przenoszenie momentu obrotowego z wału korbowego przez tarczę dociskową sprzęgła na wał główny skrzyni biegów. Drugorzędne, ale bynajmniej nie nieistotne ważne funkcje: wyrównanie prędkości obrotowej wału korbowego, wycofanie CMM z górnego i dolnego martwego punktu, jak również realizacja pomocniczych taktów procesu roboczego. Również koło zamachowe jest dociskane do korony. Jego zęby zazębiają się z kołem zębatym rozrusznika i służą do uruchamiania silnika. W tuningu silnika szczególnie interesujący jest moment bezwładności wszystkich obracających się i poruszających się translacyjnie części silnika, a dokładniej moment bezwładności mas. Im mniejsza masa korbowodów, tłoków, wału korbowego i koła zamachowego, tym mniejszy wysiłek jest wymagany do ich rozkręcenia. W procesie pracy silnika znaczna część użytecznej pracy ze spalania mieszanki paliwowo-powietrznej jest zużywana nie na obrót koła, TJ, na przyspieszenie samochodu, ale na rozwijanie tych właśnie części. Oczywiście nie sposób wyobrazić sobie działania silnika spalinowego bez strat mechanicznych. Nasze zadanie, poprzez odciążenie koła zamachowego zmniejszyć całkowity moment bezwładności obracających się i przemieszczających się translacyjnie mas w silniku. W książce Przygotowanie silników samochodowych do zawodów E. G. Singurindi podaje następujący procentowy stosunek mas bezwładnych w silniku: 85 do 90%, koło zamachowe 6 do 10%, wał korbowy 1 do 3%, masy poruszające się stopniowo 1,5 do 3%, wentylator chłodzący 0,5 do 1,5, pompa, wałek rozrządu, pompa oleju i inne nieuwzględnione elementy. Trudności w rozjaśnianiu. Z powyższych danych wynika, że ogromna część użytecznej pracy ze spalania TPVS przeznaczana jest na pokonanie momentu bezwładności koła zamachowego silnika. Drugą stroną medalu jest wyrównanie prędkości obrotowej wału korbowego. Energia musi zostać zużyta na odkręcenie koła zamachowego. Jednocześnie energia kinetyczna uzyskana przez koło zamachowe pomaga przesunąć maszynę CMM z martwego punktu, dzięki czemu silnik pracuje bardziej równomiernie. Masa koła zamachowego w przeciętnym samochodzie z silnikiem o pojemności skokowej 1,3 litra lub większej wynosi od 6 do 9 kg. Im cięższe koło zamachowe, tym mniej zauważalna będzie na przykład nierównomierna kompresja w cylindrach. Również cięższe koło zamachowe pozwala na uruchomienie samochodu przy niższych obrotach, ponieważ w momencie połączenia wału głównego, skrzyni biegów i wału korbowego energia kinetyczna uzyskana przez cięższe koło zamachowe prowadzi do mniejszego opóźnienia obrotu wału korbowego. Główne wady związane z instalacją zbyt lekkiego koła zamachowego. Niestabilna praca na biegu jałowym. Silnik będzie wydawał się pracować na biegu jałowym, ponieważ efekt zbyt lekkiego koła zamachowego jest podobny do braku zapłonu w poszczególnych cylindrach. Z tego powodu wał korbowy zacznie obracać się z zauważalną nieregularnością. Aby rozwiązać ten problem, konieczne może być zwiększenie prędkości obrotowej biegu jałowego. Wpłynie to oczywiście na zużycie paliwa. Utrata sztywności. Największe obciążenia na zginanie i skręcanie koła zamachowego występują w momentach wejścia i wyjścia tarczy dociskowej sprzęgła. Zbyt słaba konstrukcja doprowadzi do utraty stabilności i deformacji. Sytuację znacznie pogorszy brak wyważenia po zamontowaniu lekkiej części. Zwiększenie obciążeń udarowych na sprzęgło, elementy skrzyni biegów. Standardowe koło zamachowe jest rodzajem amortyzatora. Koszt lekkiego koła zamachowego i cena pracy związanej z montażem. Prawidłowy montaż lekkiego koła zamachowego w samochodzie wymaga wstępnego wyważenia dynamicznego. Wyważanie dynamiczne powinno być przeprowadzone razem z koszem sprzęgłowym. Zalety. Podobnie jak w przypadku wad, zalety są niezwykle oczywiste. Mniejsze straty mechaniczne. Silnik staje się bardziej wydajny i responsywny. Największe straty powstają podczas początkowego rozruchu koła zamachowego, a nie podczas utrzymywania stałej prędkości obrotowej. Silnik będzie kręcił się lepiej w całym zakresie obrotów, ale rezultat będzie szczególnie zauważalny przy wysokich obrotach. Mniejsze zużycie paliwa. Jak to ułatwić? Technologia usuwania nadmiaru metalu nie jest nowa i była stosowana przez radzieckich sportowców motorowych, w szczególności E. G. Singurindi w swojej książce Przygotowanie silników samochodowych do zawodów podaje rysunki rozjaśnionego koła zamachowego M412. Moment bezwładności charakteryzuje się przede wszystkim rozkładem mas w nadwoziu i zależy w dużej mierze od masy rozłożonej wzdłuż wymiaru promieniowego. Innymi słowy, każdy gram pobrany w maksymalnej odległości od środka będzie bardziej wartościowy niż kilka gramów pobranych w pobliżu środka. Singurindi E. G. twierdzi, że koło zamachowe M412, odchudzone przez nich z 8 kg do 4 kg, Godnie przetrwało próbę wielu zawodów, a zastosowana metoda została z powodzeniem wdrożona w innych silnikach. Istnieje kilka metod usuwania masy z części. Jednolite szlifowanie metalu bez tworzenia otworów, zwane również single relief. Szczeliny są frezowane w równej odległości od środka. Jeśli obszar szczelin jest duży, zaleca się przyspawanie korony. Należy to zrobić ostrożnie, aby metal nie wypaczył się nadmiernie. Należy pamiętać, że rozjaśnianie nie powinno prowadzić do poluzowania kosza sprzęgłowego i punktów mocowania korony. Sądząc po opiniach, wielu kierowców po rozjaśnieniu dokonuje jedynie wyważenia statycznego. Przy odpowiednich kwalifikacjach tokarza, fabryczne wyważenie nie powinno być radykalnie zaburzone. Jednak nadal nie warto zaniedbywać dynamicznego wyważania części po rozjaśnieniu. A WordPress komentar Hello World.